Niekiedy miałem wrażenie, że jestem rzucony na głęboką wodę, że właściwie prawie że tonę, że, że tak jak mówi psalmista, woda sięga mi aż po szyję. Nie widziałem ratunku. Potem długie, bezsenne noce, jakieś rozmyślania, a burza mózgów, jakiś wewnętrzny niepokój. Co robić w takich sytuacjach? Gdzie odnaleźć ten wewnętrzny spokój i ten wewnętrzny pokój? O tym w dzisiejszym słowie zapraszam. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak sobie myślę, że chyba nikomu z nas nie jest obcy stan takiego wewnętrznego niepokoju. Różne sytuacje życiowe, różne dramaty nas spotykają, zadania, przed którymi stoimy, odpowiedzialność za, za powierzone nam prace, odpowiedzialność za ludzi, z którymi, z którymi pracujemy, czy z którymi żyjemy, za odpowiedzialność za, za rodzinę. To jest coś, co może niejednokrotnie, może niejednokrotnie spędzać sen z powiek. To jest coś, co może powodować wewnątrz jakieś, jakieś rozterki, jakieś niepokoje, coś, co, co właściwie sprawia, że, że tracimy jakieś, jakieś podstawy, jakieś fundamenty bezpieczeństwa. A to jest jedna z podstawowych, fundamentalnych potrzeb człowieka, potrzeba bezpieczeństwa. Gdzie szukać tego bezpieczeństwa? W jaki sposób odnaleźć pokój wewnętrzny? Co zrobić, by te, by te nasze rozkołatane myśli w jakiś sposób uspokoić? Byśmy mogli też najzwyczajniej w świecie, bez jakichś dodatkowych środków farmakologicznych, najzwyczajniej zasnąć w spokoju. O tym przynajmniej po części, przynajmniej po części w dzisiejszym słowie, a zaczerpnę te, te dzisiejsze rozważ- to dzisiejsze rozważanie z książki Wieczór z Panem Bogiem. Serdecznie zapraszam.
Istnieje opowieść o angielskim parowcu, który zatonął wiele lat temu, rozbijając się o podwodne skały. Dwanaście kobiet ukryło się w łodzi ratunkowej i zostało wyrzuconych nocą za burtę na wzburzone wody. Fale w jednej chwili poniosły je z daleka od wraku statku. Ponieważ kobiety nie miały żadnych wioseł, zdane były na łaskę i niełaskę wiatru oraz fal. Spędziły przerażającą noc podrzucane przez szalejącą na morzu burzę. Prawdopodobnie straciłyby wszelką nadzieję, gdyby nie duchowa determinacja jednej z pań, członkini chóru parafialnego. Kobieta modliła się głośno, ze spokojem o Bożą obronę. Potem, namawiając współtowarzyszki, by zaufały Bogu, podnosiła je na duchu, śpiewając im pieśni niosące pociechę. Przez wiele mrocznych godzin jej głos niósł się po wodzie. Wczesnym rankiem następnego dnia mała jednostka wypłynęła w morze w poszukiwaniu rozbitków. Człowiek przy sterze nie zauważyłby kobiet z powodu mgły, gdyby nie usłyszał, jak jakaś niewiasta śpiewa pieśń pod tytułem Spocznij w Bogu, cierpliwie czekaj na Niego. Kierując statek w kierunku, skąd dochodził jej donośny głos, wkrótce natknął się na dryfującą łódź ratunkową. Wielu ludzi zginęło tamtej nocy, lecz ta gromadka ufających kobiet została ocalona. Czy przeżywałeś kiedykolwiek długą, bezsenną noc, kiedy wszystkie zmagania i burze minionego dnia nie chciały cię opuścić? Czy nie potrafiłeś zasnąć z powodu zmartwień o to, co może przynieść dzień jutrzejszy? Być może czułeś się rzucony na falę oceanu odpowiedzialności bez widoku na łódź ratunkową. Zamiast leżeć pogrążony w smutku, frustracji, lęku czy złości, spróbuj zanucić w myślach pieśń pełną wiary, głośno bądź po cichu. Gdy zwrócisz swą uwagę na prawdziwego ratownika, prawdopodobnie poczujesz się utulony w jego ramionach, uniesiony ku słodkim snom. To chyba ksiądz Krzysztof Grzywocz w jednej ze swojej konferencji opowiedział taki piękny obraz, że kiedy też doświadcza takiego wewnętrznego niepokoju, różnych trosk, znaków zapytania, różnych, różnych no, trudnych doświadczeń związanych też z jego posługą kapłańską. I kiedy, kiedy to wszystko owocuje taką bezsenną nocą, to ksiądz Krzysztof opowiadał, że wyobraża sobie, jak wdrapuje się na kolana Boga Ojca, tak się do tego Boga Ojca przytula, czuje się wtedy bezpieczny, Bóg Ojciec obejmuje go swoimi ramionami i wtedy bezpiecznie zasypia. Taki spoczynek w Panu. Wiele osób, z tego co wiem, doświadcza takiego daru, jakim jest spoczynek w Panu, czy spoczynek w duchu. To jest, to jest pewien dar, pewna łaska. Ona jest też związana z takim wewnętrznym życiem duchowym. I, i pięknie, i pięknie, że takie osoby doświadczają tego spoczynku. Też, też po takim doświadczeniu one są wewnętrznie uspokojone. To jest jeden z owoców tego spoczynku w duchu, taki wewnętrzny pokój, taka ład, harmonia. Zresztą owocem działania Ducha Świętego jest spokój, jest harmonia, jest ład wewnętrzny. Ja mam takie doświadczenie mojego spoczynku w duchu, przynajmniej ja to tak nazywam, <laughs> spoczynek w duchu, kiedy, kiedy rzeczywiście umordowany czasami całodziennymi zajęciami, różnego rodzaju pracami, wyjazdami, konferencjami, wykładami, spotkaniami, przychodzę, przychodzę wieczorem do, do swojej zakonnej celki, krótkie tylko pacierze odmawiam i momentalnie zasypiam. <laughs> Taki, taki naprawdę szybki spoczynek. I, i, i do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że następnego dnia budzę się taki przedziwnie zregenerowany, o tak bym to powiedział, nie? Z, z jakąś, jakąś nową energią, z jakąś nową siłą. To zmęczenie jakoś odchodzi. Też to, to poczytuję jako, jak, jako taki dar od Pana Boga. Oczywiście nie wolno, nie wolno tego <laughs> daru nadużywać. To, to wiadomo, że ja mówię o takich sytuacjach nadzwyczajnych, które się zdarzają, które są niezaplanowane, które nie wynikają z braku roztropności czy z pracoholizmu, bo to jest niedobre, bo to jest niedobre, ale czasami tak po prostu bywa, nie? Że, że się różne spotkania, różne wydarzenia nałożą i Pan Bóg potem daje taki, taki dobry, dobry odpoczynek. Za to jestem bardzo Panu Bogu wdzięczny, ale to, to tak chyba jest, nie? Że jeżeli ufamy Panu Bogu, że jeżeli potrafimy Jemu powierzyć nasze troski, nasze kłopoty, to On daje to ukojenie. On daje taki wewnętrzny, wewnętrzny spokój, wewnętrzny pokój również, tak? Bo to nie tylko chodzi o to, żeby mieć taki spokój zewnętrzny, ale chodzi o to, żeby nawet podczas tego zewnętrznego zaangażowania, podczas tego zewnętrznej naszej aktywności związanej z pracą, z rodziną, dzieci, tu trzeba coś zrobić, tu trzeba coś zrobić, prawda? Wydaje się, że te, tego jest mnóstwo, że, że, że nie podołamy, a, a pomimo tego jest w środku jakiś pokój, że, że Pan Bóg się zatroszczy. Ja mam takie swoje powiedzenie, jeszcze, jeszcze sobie tak wpisałem w serce w szkole średniej, a mianowicie, że kto ma czas dla Pana Boga, temu Pan Bóg czas pomnaża. I teraz chyba jeszcze można byłoby powiedzieć, że kto ma czas dla Pana Boga, kto w swoim życiu chce wypełniać wolę Boga, kto w swoim życiu idzie za Panem Bogiem, temu Pan Bóg daje pokój. Pokój wewnętrzny pomimo całego zewnętrznego chaosu, pomimo całej zewnętrznej burzy, która nas otacza, której doświadczamy. To jest podobnie, słuchajcie, jak, jak ta, ta burza na jeziorze, prawda? Znamy, znamy tę sytuację. Apostołowie, którzy są przerażeni, a Jezus mówi, czemu, czemu tak bojaźliwi jesteście małej wiary? No, czemu tak bojaźliwi jesteście małej wiary? Może przez te różne doświadczenia, słuchajcie, tak sobie myślę, może przez te różne doświadczenia, które, które na nas spadają, których doświadczamy, Bóg też chce nas nauczyć takiego większego zaufania Jemu. Wczoraj o tym mówiliśmy troszeczkę w kontekście Abrahama, w kontekście ogołocenia, w kontekście wykorzenienia, żeby, żeby jeszcze bardziej zaufać Panu Bogu i być może w tych różnych doświadczeniach, które przeżywamy, w tych niespokojnych doświadczeniach, chodzi o to, żeby, żeby też zaufać Panu Bogu, że On ostatecznie się zatroszczy, że ostatecznie taki prawdziwy pokój będziemy mieli tam w niebie. Będziemy mieli tam w niebie. A On nas chce przez tę burzę naszego życia przeprowadzić na drugi brzeg. To jest bardzo ciekawy, ciekawy też obraz ten biblijny, że, że kiedy nastała ta cisza na jeziorze, to oni szybko znaleźli się na drugim brzegu. Nie? Szybko znaleźli się na drugim brzegu. I myślę, że, że chyba o to też w naszym życiu chodzi, że kiedy będzie już takie całkowite zaufanie Panu Bogu, takie zawierzenie Jemu, takie, takie całkowite oddanie się Jemu, to szybciutko znajdziemy się na drugim brzegu. <laughs> A tam na drugim brzegu, no właśnie, niebo i rzeczy, których ani oczy nie widziały, ani usły, uszy nie słyszały, co Pan Bóg nam przygotował. Dobrze, słuchajcie, idziemy na drugi brzeg. Niech Pan Bóg nas tam prowadzi, a tam będzie niekończące się szczęście. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.